Czego bydgoszczanie nie doceniają w swoim mieście? W sumie to wielu rzeczy, ale dziś o tym, że zabudowa naszego miasta nie ucierpiała zbytnio w trakcie obu wojen światowych. A to oznacza jedno: w przeciwieństwie do innych polskich miast, mury kamienic naprawdę pamiętają tu historię swoich mieszkańców. Ja mam na imię Mikołaj, jestem przewodnikiem po Bydgoszczy, a dziś zabieram was do mieszkania, które świetnie to pokazuje. Ale najpierw kamienica przy Obrońców Bydgoszczy osiem, w której się mieści, zaprojektowana w tysiąc dziewięćset dwunastym roku, razem z numerami dziesiątym i szóstym przez Alfreda Schleusnera, jednego z najciekawszych architektów Bydgoszczy ubiegłego stulecia. A kto tu mieszkał? Jubilerzy, kupcy, fabrykanci, jak choćby Franciszek Bogacz, człowiek, który sprawił, że Bydgoszcz zasłynęła z bombek choinkowych. Ale o nim to już historia na święta. A teraz chodźmy do mieszkania numer dwa, bo tu wciąż znajdziemy oryginalne podłogi i stolarkę drzwiową, które pamiętają naprawdę znamienitych lokatorów. Takich jak Czesław Pilc, który sto lat temu prowadził delikatesy na placu teatralnym, tam gdzie dziś pod arkadami jest piekarnia. Tutaj mieszkał też Leon Jaroszyński, gwiazdor bydgoskiego teatru, związany z nim przez niemal czterdzieści lat. Jaroszyński grywał też w Warszawie, Wilnie czy Katowicach. A w międzyczasie był jeszcze radnym miejskim. sto dwadzieścia metrów mieszkania, on pewnie wpadał tu tylko, żeby zmienić koszulę. I właśnie to kocham w śródmiejskich mieszkaniach, że nie są tylko ścianami, a prawdziwymi kapsułami czasu, które przechowują historię swoich mieszkańców. To mogłem obejrzeć dzięki zaprzyjaźnionej grupie Simple, która pośredniczy w jego sprzedaży. Więc jeśli szukacie własnego miejsca z duszą, zajrzyjcie do nich. A jeśli chcecie więcej bydgoskich historii, wiecie, co robić.